Oj, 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 oj. Czy one są białe od dołu malowane? Chyba tak. Ale puszuje strasznie. Jak wygram ten moving, to to będzie cud. Siema, siema, witajcie na kanale Kudłate Guessy po krótkiej przerwie. Miałem niestety małe problemy z dźwiękiem, ale mam mikrofon. Ogarnąłem sobie w końcu mikrofon, także mam nadzieję, że dźwięk będzie lepszy. No i co, nie przedłużając, mam nadzieję, że wszystko w porządku u Was. U mnie jak najbardziej, do pracy chodzę, ciężko haruję, żeby mieć jakikolwiek grosz. W GeoGuessera sobie pograłem troszkę, no ranking jest nie najgorszy, 1072, chociaż do personal best trochę brakuje. No i chyba dzisiaj zrobię po prostu tak, żeby było ciekawie. To, co się wylosuje, to sobie gram. Próbowałem się troszeczkę rozgrzać, nie jakoś długo, ale troszeczkę. No i trafiamy na Polaka, Ra i gramy nmpz. Ojeju. Słońce z północy. Chyba z północy. Tak wygląda, jakby na NW było. No i jeżeli gdzieś by tu dawać, no pomyślałbym o południu Afryki albo o jakiejś Kolumbii czy Brazylii. No dobra, pójdę w południe RPA. Okej, to była Australia, lol. Północna w dodatku. Ale trudna lokacja. I straciłem aż punkt. No dobra, to są Stany. I gdzie to mogą być Stany? No jest dużo liściastych drzew. Tak żebym raczej skłaniał się ku południowym Stanom. Jakaś Karolina może? Okej, to było Illinois. No, ale nie najgorzej, bo chłop poleciał, czy chłopica, w Kanadę. No i to już wygląda... Jeju. Ale puszuje strasznie. Słońce raczej z północy. Ja nie wiem, czy bym tutaj nie obstawiał jakiegoś Peru może?
Okej, to było Peru na moje szczęście. Ale miałem zwierzkę. No i to już na Argentynę, to jest pierwsze, co mi tutaj się... Chociaż nie wiem, czy nie jedziemy lewą stroną. Cienie padają na południe. Także słońce jest z północy, jesteśmy na południu. No to chyba trzeba w Argentynę iść. Nie podoba mi się ten blur taki podłużny. Ale bym poszedł chyba Argentynę po prostu. Wow, okej. RPA to było. No ale poszła to samo. Także jest ciekawie. No i tu jesteśmy w Rosji, tak? Po tych barierkach biało-czarnych. Blur sugeruje trzecią generację kamery. No chyba, że to jest jakaś Ukraina. Nie wiem, pójdę Ukrainę przy Rosji. Okej, dalsza trochę ta Rosja, bardziej wschodnia. Ale nie ma tragedii, bo ona poszła w Litwę, nie, w Kaliningrad. Ojoj. I znowu trzecia gena. Cień pada chyba raczej na południe. Tak żebyśmy byli na południu. Ja tutaj pomyślałem o Meksyku w ogóle. 2000 chyba 19 zdjęcia. No to chyba bym Meksyk odrzucił. Ha, ale zagwozdka. No. No jest dużo skał. Jest jakaś woda. Duże góry. Ten słup teoretycznie mógłby być z Meksyku. Tylko trochę to nie wygląda na Meksyk. Ojejku, ryzykować Meksyk. Zaryzykuję Meksyk. Boliwia to Peru. Oj, i przegrywamy. GG. No niestety. Kurczę, nie pomyślałem o Peru. Chociaż, no okej. W sumie myślałem o południu, nie? No dobrze, spadamy z rankingiem.
Wywalimy sobie nmpz, albo nie, zostawimy, niech się dzieje. No i znowu gramy nmpz, także mamy rewanż. No i to już jest... No są żółte, lewostronne, także to musi być Anglia. No i czy tu po prostu powinno się iść gdzieś pod Manchester? No okej, no chyba powinno. Gramy dalej. No, trzecia gena. Te supy, Węgry, Rumunia. Czy one są białe od dołu malowane? Chyba tak. To by to wskazywało na Rumunię raczej, co? Okej, może nie były malowane od spodu. Także może się pomyliłem. Znaczy na pewno się pomyliłem, bo nie dałem Węgier. Czerwona ziemia. No i tu już myślę o jakiejś Kolumbii. Po tych płotkach. Auto, nie wiem, chyba to jest czwarta generacja po prostu. 23 rok, copyright. Iść po prostu w Kolumbię jakąś północną? Okej, Brazylia. W ogóle jakie ładne gesy robi. Nice, nice. Oj, ciężko idzie, ciężko. Znowu czerwona ziemia. Ale to już wygląda azjatycko. 2023 rok, copyright. Są dziurawe supy. Czy to może być... Nie no, Sri Lanka to chyba nie jest. A może? Idźmy Sri Lanka. Lol. No nie wiem. Dziurawe były od góry tylko, nie przez całą długość i jakby po tym poszedłem pod Sri Lankę. Chociaż to nie wyglądało na Sri Lankę. No ale okej. No czyli co, dwa razy nmpz, spadamy trochę z rankingiem, wszystko fajnie. A zostawimy moving. No i na złość moving. No dobra. No to lećmy.
No myślę przede wszystkim o Europie. Auto się zgadza na Europę. Pomyślałem o Francji też przez chwilę. Są góry. I co dalej? Nie wiem, jak oni tak jeżdżą szybko na tym movingu. Tam były bolardy? Czy mi się wydawało? Tu są bolardy. Jezu, ale dziwne te bolardy. Idź pan. Okej. Dobra, nic nie wiem. Ale chyba dosyć blisko są te linie. Tak, żeby to mogła być Francja. Imo. O. Ciula Francja, tam jest w ogóle ten... Cyrylica. Także z tą generacją ja bym tu chyba Bułgarię po prostu szedł. No. Ale nie dam sobie ręki uciąć. Mogłaby to być jakaś w sumie może Serbia też? Chociaż nie wiem, czy z tą generacją. Austria. No, Bułgaria. Nice. Dobra, co tu dalej mamy? Zastawka, klinowecz. No jest taki czeski język trochę. Tak też wygląda trochę po czesku. Lebensmittel, niemiecki język, czyli to by były może jakieś Czechy przy Niemczech? Ma to sens? Tu coś było, czy mi się wydawało? Oczywiście, że było dużo. Oj, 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 oj. No właśnie, Czechy przy Niemczech. Nawet praktycznie sama granica. Dobrze, że zdążyłem z tym gesem. <laughs> I co tu mamy? Blaszka europejska. Cyrylica BG Bułgaria. Nie wiem, czy go puszować. Jest górzyście. No chyba to widział, nie?
Też jest język, znaczy w dwóch językach są drogowskazy. No tak, tutaj bez przyszłości. Wow. Bardzo blisko Morza Czarnego. Nie wyglądało. Okej, no i tu mamy właśnie, to wygląda sobie jak Meksyk, ale te czarne, żółte, czarne to na Kolumbię by wskazywały. Blachy też są na Kolumbię, trzeba po prostu Kolumbię iść. Nie ma co dawać szukać wskazówek. Tak, tak. Blisko Medellin. Jedziemy dalej. No i co? Czy to jest jakaś Azja? Coś było na supie, czy mi się wydawało? Gdzie to było? Te takie srebrne. Nie wiem, nie pamiętam. Czy to są po prostu Filipiny? Jest angielski język. Jakiś Marine Battalion. Czy to są w ogóle jakieś... Nie wiem. Nie ma palm za dużo. Gdzie tu iść te Filipiny? O, tuktuki. Okej, są tuktuki z południa raczej. Mam taką nadzieję przynajmniej. Mindanao. Wow, Palawan, znalazł to. Pff, szacun, szacun. Ciekawe, czy po tych tuktukach? No i co teraz? Wygląda jak Stany. Myślałem, że tu były jakieś te żółte na Kalifornię, ale to nie wygląda jak Kalifornia. Mackenzie. Mackenzie to brzmi jak Kanada w ogóle. I to najprawdopodobniej jest Kanada. Gaz. Pozdrowienia gaz.
Butte, Billings. Oj, oj, oj. Gdzie to jest? No tutaj flaga Stanów. Mackenzie. Mackenzie. Ciągle mi teraz chodzi to Mackenzie po głowie. 90. No jak to wygląda w ogóle? To wygląda jak jakieś środkowe Stany. No nie... Nie wiem. Nie wiem. Może bliżej z granicą z Kanadą. W sensie bliżej granicy z Kanadą. A to nie są na Montanę w ogóle te bolardy? Nie wiem, nie potrafię na movingu grać. No, Montana. Jak wygram ten moving, to to będzie cud. No i to od razu wygląda jak jakaś... Okej, chciałem powiedzieć Hiszpania, ale to są Włochy. Czy Albania? Nie no, raczej chyba Włochy. Znaczy jedna tablica była z Włoch. Druga. Słoneczne Włochy raczej, tak? Nie no, w ogóle język jest turecki. To jest hit. Ale mi to ryje banie wszystko. Naprawdę, na no move'ie jest łatwiej. Coś tu będzie napisane na nim? No Turcja, Kaja. No ale gdzie ta Turcja? Gdzie ta Turcja, panie? Eskisehir. Ale gdzie to jest? Pff. Tu jest Eskisehir. Na farcie znalazłem. No i co zrobi? Blisko bardzo. Niestety. No ale dobrze, prawie 1000 bierzemy damage'u. No i to muszą być Węgry czy Rumunia? Te szersze słupy, gdzie są? Tu jest coś... Jakaś nazwa ulicy. Oczywiście, kurde, zablurowana. Dobra, jedziemy dalej. No i co?
Utca, okej, Węgry. Środek. I tak nic nie znajdę. Tak, Utca to nazwa ulicy dla Węgier. Mhm. Okej, więcej szczęścia jak rozumu. No i co, jeszcze jeden fajny gesik. To na tym damage'u możemy wygrać. No ciekawe budownictwo. T, to jesteśmy w... Kurde, teraz, że nie zawalić. To jest Finlandia? Czy Estonia? Oj, dawno tego nie miałem, tej mety T. W Finlandii by było Tie chyba, nie? Kohila. Rotsi. No, szedłem tu chyba Estonia. Kohila. Jezu, nie chcę ryzykować. To Bollard, Bollard, Bollard. Okej, z Estonii. To Hila. Czy Kohila? To jest pewnie coś małego, kurde. Może przy Tallinie po prostu iść? Nie wiem. Patrz, jest Kohila. Poszedł w Tallinn. Okej, zapamiętać. T to na tą, na Estonię. No i co? Żółte blachy z tyłu, tak? Kierownica po prawej, czyli jakaś Anglia. Angielski język. Chwila, chwila. No tutaj może do śmietników podjedziemy? Zniknęły śmietniki. Telefonów nie znam. No chyba będzie trzeba w Wielką Brytanię iść po prostu. Może coś tutaj? Coś, coś, coś? Garden. No jest flaga Wielkiej Brytanii, no ale... Boję się, że on coś znajdzie. Nazwę miasta. UK.
Dobra, nie wiem, wygląda mi to po prostu jak, nie wiem, jakiś Manchester może, pod Manchester. Ciężko jakiekolwiek info. Patrz, i ma znak. Jezu, na farcie po prostu byłem bliżej. Mówię, więcej szczęścia jak rozumu. Dobra, gramy, gramy. I co, to jest Sri Lanka? Czy Singapur? Okej, Sri Lanka raczej, nie? Singapur by był ładniejszy. Mhm. No, może trochę południowo? Aha. Kurde, żyje jeszcze. No, popatrzcie. Ciekawy moving, ciekawy. Okej, nie wiem, po co tam patrzę w ogóle. Ale mnie tu wywaliło. No i co, czy to są Stany? Dobra, to jest speed limit chyba, tak? Speed limit to są Stany. Znowu liściasto. Raczej południowo. Są blachy? Nie ma blach. Dobra, ryzykujemy. Virginię jakąś może. Kentucky. No chyba bardziej bym wschodnio leciał. Wow. I co? Żyje? Żyje na szczęście. Jednak Kentucky. No ale byliśmy dosyć blisko razem. I to jest Norwegia najprawdopodobniej. Östre, czyli wschodnie. Strenghaugen, jakiś ogród. No Norwegia. Tylko kurde, gdzie ta Norwegia? Kiwi. Paddy Transport. Jezu, gdzie jest ta Norwegia? Cokolwiek. No wygląda południowo.
No. Ossa. Kurde, nie pamiętam, gdzie było Ossa. Ale chyba niedaleko... Nie wiem, gdzieś... No nie wiem. Najgorsze jest to, że to jest dużo takich wiosek i... Ale przy Bergen znowu, kurde, są takie te... Ja bym tu gdzieś pod Bergen szedł. Mowik. Mowik, Mowik, Mowik. Knarvik. Oraz... Gdzieś to Osse było, kurde. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj. Dobra, pójdziemy pod Bergen. Nie mogę się mylić. Jest dużo skał, to by pasowało też pod Bergen. Może trochę bardziej północno. Nie wiem. Norwegia jest trudna, mogę się bardzo mylić. Aha, pod Bergen. Mowik jest, na Sutrze. Lol. No to Bergen mnie uratowało. No dobrze, to chociaż troszeczkę ten ranking sobie podnieśliśmy. Trochę długo ten filmik trwał przez ten moving. No ale mam nadzieję, że wynagrodziłem wam troszeczkę tą nieobecność, zarówno głosem, no jak i takim ciekawym movingiem, pomimo tych dwóch porażek nmpz. Także co, witajcie ponownie i dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Teraz już filmik wleci na pewno trochę szybciej. Także stay tuned. See ya!